Dziennik koronawiary. Odcinek siedemdziesiąty. Kochani, zapewne zauważyliście, że dłuższe przebywanie razem zwiększa popyt na pokorę, lecz niestety nie zwiększa jej podaży. Ważne zatem na dziś mogą być dla nas słowa: Wszyscy zaś przepaszcie się chustą pokory względem siebie, gdyż Bóg się pysznym przeciwstawia, a pokornym łaskę daje. W tym kontekście, co do czasów ostatecznych, ważniejsza niż czasy i pory jest szata szczerej pokory. Jesteście treścią moich modlitw. Do usłyszenia.